Utrata kolejki. Gracz podczas swojego ruchu może napotkać zdarzenia, wydarzenia, postaci zmuszające go do utraty kolejki. Tak jak tu koszmary, grzęzawisko, zbrojni, agresywne ptaki. W niektórych przypadkach nie będziemy mogli zareagować, na przykład teren okazał się wymagający, tracisz kolejkę. Zbrojni. Staś pan tych ziem domaga się wyjaśnień waszego pobytu. Tracimy kolejkę. W niektórych przypadkach będziemy mogli zareagować, na przykład przy koszmarach. Straszne wizje, posiadając żeton błogosławieństwa, nie rozpatrujesz tej karty. Jeżeli posiadam żeton błogosławieństwa, to przeciwdziałam utracie kolejki i nie tracę kolejki. Przy agresywnych ptakach, aktywując ogień, nie rozpatrujesz tej karty. Jeżeli wykorzystam żeton ognia, to również nie tracę kolejki. I co tutaj mamy? Gdy następuje utrata kolejki, gracz daje ruch kolejnemu graczowi, tracąc kolejkę. Gracz nie może już wykonać żadnych czynności. Nierozpatrzone karty odkładasz na stos kart odrzuconych. Następuje również koniec biwakowania. Karta oznaczona klepsydrą wskazuje na utratę kolejki.